Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj zapraszam Was na przegląd szafy. Będziemy się zajmować czym? No wiadomo, że ciuchami, ale okryciami wierzchnimi, głównie kurtkami oraz płaszczami, bo takie mam w swoim asortymencie. Jaki jest cel tego filmu? No może Wam coś pokażę, bo są również rzeczy, które są ponadczasowe, cały czas modne i tak dalej, i które nadal są w sklepach. Może się czegoś pozbędziemy, chociaż szczerze to, no szczerze powiedziawszy, to wątpię. Jeżeli chodzi o ten makijaż, to on oczywiście nie będzie pasował do wszystkich stylówek, do wszystkich tych kurtek, wszystkich yy, okryć wierzchnich, natomiast jest jak jest. No i co, jeszcze na koniec chciałabym powiedzieć, żebyście tradycyjnie wstrzymali się ze wszelkimi komentarzami typu przytyłaś, schudłaś, wyglądasz tak i tak, bo wyglądasz tak i tak, bo oczywiście nie jest to celem tego filmu. Ja Was zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Zaraz sobie zmienimy kadr i zobaczymy, co dzisiaj z tego przeglądu wyjdzie. Czy coś wyjdzie właśnie z tej szafy, czy czegoś się pozbędę. No i zobaczymy sobie, co ja tutaj mam, bo przyznam się szczerze, że w niektórych rzeczach dawno już nie byłam. Jest jesiennie, później będzie ukochana zima, więc również przymierzę sobie i zobaczymy, czy będę musiała coś wymienić, czy może będę dążyć do tego, żeby po prostu coś jednak sobie zakupić. Także to by było tyle tytułem wstępu. Zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Wam pokażę, no trochę tutaj tego jest, także uzbrójmy się wszyscy w cierpliwość. No i jedziemy. Pierwsza rzecz jest stosunkowo nowa i widzieliście już zapewne tę kurtkę w kilku moich filmach. I jest to rzecz z Reserved. Wydaje mi się, że ona jest z poprzedniego sezonu, natomiast widziałam w innych sieciówkach, że tego typu okrycia wierzchnie są jeszcze dostępne. Kolor, jak widzicie, jest następujący. Przepiękny szafir lub też Blue Lagoon, jak kto woli. Ja mam akurat w rozmiarze czterdzieści cztery. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę, to można sobie ją tutaj zasunąć. Nie wiem, jaki to jest materiał. Wydaje mi się, że jest to zamsz. Bardzo przyjemny w dotyku. Ja jej jeszcze nie prałam, więc szczerze mówiąc nie wiem, jak ona się konserwuje. Rękawy długie, takie wiecie, nawet złodziejskie ręce. Jeżeli chodzi o tył, no to ona jest króciutka, no jak widzicie, ona nie sięga za tyłek, no ale chyba taka jednak jest moda ostatnio. Bardzo fajnie się układa tutaj ten kołnierz, także jeżeli chodzi właśnie o ułożenie tej kurtki, no to spoko, nie ma tutaj z nią problemu. Widziałam również inne kolory w zeszłym sezonie i chyba to był taki morski, także myślę, że w innych sieciówkach też są dostępne inne kolory. No tak ona wygląda, jest bardzo wygodna. Tutaj są jeszcze guziczki takie ozdobne, są również kieszenie po prawej, po lewej. Czy ja tutaj w środku coś mam? Jakieś paragony jak zwykle, także no można sobie tutaj coś trzymać. I ona chyba kosztowała, bo była kupiona w jakiejś promocji, nie wiem, czy cena regularna nie była około stu pięćdziesięciu złotych, Ale jak w promocji, no to wiecie, nawet pięćdziesięcioprocentowa zniżka się tutaj zdarzyła. Także tak ona wygląda. Ciekawa jestem, czy taka propozycja Wam się podoba i czy macie coś podobnego, bo niektóre z Was pisały, że właśnie coś takiego w swojej szafie macie. No i tak jak mówiłam, widzieliście już ją w kilku moich filmach. Ja jestem z niej zadowolona i uważam, że jest to rzecz godna polecenia. Można oczywiście nosić tak lub jak ktoś woli zasuwać, no to jak najbardziej również. Także to jest pierwsza kurtka, której oczywiście nie oddaję, no bo tak jak wspominałam, ja ją mam od niedawna, nie jest zniszczona i dobrze się konserwuje. No dobra, druga kurtka to jest kurtka katana, jeansowa, taka typowa i ona pochodzi z H and M-u lub też z H and M-u, jak kto woli. I słuchajcie, ja się tutaj nad nią cały czas zastanawiam, bo tutaj oczywiście się zaczepiłam gdzieś w sklepie, czy gdzie to było i tutaj mam ślady krwi, <laughs> których do tej pory nie udało mi się jakoś z sukcesem doprać. Jest to rozmiar czterdzieści cztery i ona jest, słuchajcie, no nie sięga. Nie sięga za tyłek. Wydaje mi się, że ona ma około trzech lat i jakoś tak trudno mi się jej pozbyć, bo ona jest niesamowicie wygodna. Oczywiście rękawy są tutaj, o, jak widzicie, <laughs> troszeczkę dłuższe, no bo to jest oversize, ale ja sobie te mankiety podwijam i tak mi się znacznie bardziej podoba. Jedyne to, że ona jest, no, króciutka jednak, więc no wiecie, no ja lubię sobie obie, o, tak sobie chodzić na przykład. Także no są tutaj kieszenie, są dziury, no bo dziury w tamtym momencie były bardzo modne. Wydaje mi się, że coś takiego podobnego w sklepach teraz jest. Także kieszonki, coś tutaj można włożyć. Ja zaraz sprawdzę, co ja tutaj mam. Pewnie kasztan, nie, chusteczki higieniczne. No ja jak zwykle sobie coś przemycam tutaj, zawsze w tych kieszonkach. Jest ona wygodna. Natomiast tak jak wspominałam, mam co do niej jakieś takie wątpliwości, bo wydaje mi się, że jednak jest za bardzo oversize. No ale nie no, w sumie taki styl jest teraz modny, więc no chyba ją zostawię. Jakoś nie mam serca, żeby się z nią rozstać, także no tak ona wygląda z bliska. Jak widzicie, guziczki też dobrej jakości, wszystko jest w porządku. Nic mi się tutaj nie spiera poza tą plamą, którą jednak no chciałabym jakoś w końcu, tak jak wspominałam, z sukcesem wyprać. Dziury są fajne, jest ich trochę dużo, także jakby co, no to nie polecam tym z Was, który, które nie lubią takiego kroju. Jest kołnierzyk, wszystko spoko, także taka akurat właśnie do śmigania na teraz lub na chłodniejsze letnie wieczory. Okej, i kolejna katana, <laughs> jakby ich było mało w moim życiu. Tym razem to ona pochodzi z Zary Ale ja ją kupiłam na Vinted, słuchajcie, no bo w Zarze takie kurtki, no niestety są drogie i ona jest długa, nie widzicie tego tutaj, ale ona sięga do połowy uda. Ja mam w rozmiarze M, oczywiście ja z rozmiarem trzydzieści osiem nie mam nic wspólnego, natomiast jest to oversize i dlatego ona tak wygląda, dlatego jest taka obszerna, fajna, długa. Ona jest świetna. No mam ją od niedawna, wydaje mi się, że od około dwóch czy trzech miesięcy, ale super się zachowuje, materiał się nie odkształca. Może mogłyby być trochę dłuższe te rękawy, natomiast jeżeli bylibyście zainteresowani, no to wydaje mi się, że można jeszcze znaleźć takie kurtki, zwłaszcza na Allegro czy na Vinted. Nie wiem, jak to teraz wygląda w tegorocznej kolekcji Zary, czy jest coś takiego, natomiast w wielu sieciówkach coś takiego widziałam. Ja się tutaj nie zapinam, no mogłabym się zapiąć, może nie do końca, ale jakoś nie podoba mi się ten efekt, bo ja lubię, jak ona jest taka właśnie fruwająca. Jest to taki raczej Mm, cieplejszy jeans w porównaniu do tej poprzedniej kurtki, taki bardziej masywny. Także no powiem Wam, że super. Ja naprawdę jestem z niej zadowolona i podoba mi się też, że ona właśnie jest taka długa, o czym wspominałam, że tego nie widzicie, no ale jest super. Oczywiście tutaj są jeszcze kieszonki, coś tam można sobie trzymać i kieszonki są także po bokach, po obu stronach. Także ja tę kurtkę kupiłam chyba z tego co pamiętam za jakąś stówkę, także fajna okazja, bo wydaje mi się, że w Zarze ona jest o wiele, wiele droższa z tego co pamiętam. Także no nie, no tej kurtki to na pewno się nie pozbędę, zwłaszcza że od niedawna jest w moim asortymencie, jest niesamowicie wygodna i właśnie taka do śmigania w letnie wieczory lub teraz jesienne również, także jak najbardziej bardzo uniwersalna. No i co, no taki krój wydaje mi się, że raczej ponadczasowy, także no jak najbardziej Wam polecam, jeżeli byście się zastanawiali nad taką propozycją. No i kolejna kurtka, do której mam niesamowicie duży sentyment, więc ja się na pewno jej nie pozbędę. Jest to kurtka marki Sinsay. Ja mam akurat w rozmiarze M L i ona teoretycznie taka oversize miała być, natomiast myślę, że teraz wybrałabym sobie inny rozmiar, jeżeli byłby dostępny. Oczywiście są tutaj, oczywiście, może nie jest to oczywiste, ale przy rękawach są tutaj guziczki, które teraz zapnę, żeby Wam pokazać, jak wyglądają. Natomiast tę kurtkę robią oczywiście ozdoby. Jak widzicie, są one nawet na plecach, naszywki. Ona chyba ma, z tego co pamiętam, około trzech lat, także wtedy były właśnie modne zarówno naszywki, jak i ćwieki. No i ten kolor, no bo to jest kolor taki szeregowy, rzekłabym. Także jest tutaj oczywiście zamek, więc można tę kurtkę zapiąć i śmigać Tak oto na przykład, no teraz dziwnie to wygląda, bo wiecie, mam ten t-shirt pod spodem, także śmiesznie to wygląda. Jeżeli chodzi o długość, no to ona jest do połowy uda, czyli taka właśnie długość jak ta kurtka z Zary i moim zdaniem pasuje ona niemalże do każdej stylówki i ona jest taka niezobowiązująca, rzekłabym. Także powiem Wam, że bardzo dużo pytań dostawałam o tę kurtkę, bo no, zwłaszcza wtedy jak było to modne. Tutaj jeszcze, o, tutaj jeszcze mamy ściągacz, więc można to jakoś tutaj sobie załatwić, żeby zmniejszyć ten rozmiar. Natomiast ja wiem, ja się jakoś tak dziwnie czuję, wolę mieć tutaj loose bluz i jeszcze pod spodem oczywiście można sobie wybrać jakiś sweter, no bo ona jest na tyle oversize, że spokojnie można tutaj sweter pokaźnych rozmiarów zmieścić. Jak widzicie, te naszywki są głównie z motywami kwiatów. No i z tyłu już widzieliście, ale pokażę jeszcze raz. Jest tutaj jeszcze jedna, także głównie motyw kwiatów, motyw róży. No i dzieje się tutaj dużo, także dla kogoś, kto nie lubi takich ozdób, nie lubi przepychu, no bo tutaj jest, no jest ten przepych, no to nie polecam. Są tutaj również dwie kieszenie i to nie są patki, tutaj naprawdę te kieszenie są. Ja z reguły w kieszeniach mam kasztany, także tak jest tym razem. I no uwielbiam ją. No nie, no nie pozbędę się jej, zwłaszcza że teraz jest akurat pora na takie kurtki, bo ona była właśnie z sezonu, wydaje mi się, że jesiennego, także no jest tutaj też podszewka, jest porządnie wykonana. I jak na to, że z marką Sinsay miałam różne przygody, no to tę kurtkę uwielbiam i zaraz Wam pokażę jeszcze kolejną kurtkę właśnie, którą mam też z marki Sinsay. Jestem bardzo z niej zadowolona. No dobra, i kolejna kurtka Sinsay, z którą się niesamowicie utożsamiam. Oczywiście po pierwsze utożsamiać się z nią, no bo ona jest różowa, ale jest również niesamowicie wygodna i jest naprawdę świetnej jakości, bo ja tę kurtkę mam, wydaje mi się, że już około czterech lat i nadal jest w dobrym stanie, nic się tutaj z nią nie dzieje, poza być może mechaceniem się i tutaj czasami takie kudły <laughs> wychodzą z tego ściągacza, no ale wiecie. No także jak już mówimy o ściągaczu, można sobie to... o! Można sobie to oczywiście zawiązać, jeżeli tak lubicie. Ja raczej chodzę na luzie, no bo tak jak wspominałam, takie mam preferencje. Tutaj są dwie kieszonki. Jeżeli chodzi o długość, no to ona jest dosyć długa i właśnie sięga przed kolano. Ona już nie jest dostępna, ale może coś podobnego znajdziecie. Ja mam w rozmiarze L. Jest tutaj również kaptur i takie bardzo fajne, zabawne przeszycia. No i ja chodzę w niej głównie w porze letniej, jesiennej, zimowej, no, no nie, ale głównie na deszcz, bo tutaj, jak wspominałam, kaptur jest i jest on dosyć pokaźny, także taki wielki łeb jak mój może, może pomieścić.
Długość rękawów również odpowiednia. Ona też jest taka może troszeczkę oversize, ale nie przeszkadza mi to. No i no co, no uwielbiam, super się układa, bardzo fajnie wygląda na sylwetce. No i czy ona pasuje do wielu stylizacji? Wydaje mi się, że mimo wszystko tak, no bo nie ma tutaj żadnych ozdób. Jak widzicie, guziczki są pasujące również do koloru zamka i do koloru ściągacza, także no jak najbardziej na deszczową słotę jak znalazł. No dobra, i teraz coś różowego dla odmiany. Co Wam powiem, słuchajcie, o tym. Ja tę rzecz kupiłam w lumpie już parę ładnych lat temu, wydaje mi się, że ona ma z pięć lat. I teraz się zastanawiam, czy ona powinna być zaklasyfikowana jako kurtka, czy teraz już jako żakiet. No bo ona jest taka króciutka, jak widzicie, bardzo fajny, ciekawy tutaj ma krój. Fajnie robi tę talię, dwurzędówka, kiedyś takie były modne i kolory, kolor, jak widzicie, no różowy oczywiście, taka fuksja bardziej. No i tutaj są guziki, również na mankietach i tutaj jest taka stójka. Ja się tak nie do końca czuję w tym klimacie, dlatego raczej chodziłam, o, raczej tak sobie tutaj zawinęłam. Wiem oczywiście, że takie nie jest przeznaczenie tego, ale teraz bardziej mi się to kojarzy z żakietem, więc no to jest rozmiar czterdzieści dwa i to jest marka Atmosphere, czyli coś, co chyba jest dostępne w Primark. Także może, może coś podobnego jeszcze można by było znaleźć. Zastanawiam się, bo ja jednocześnie, wiecie, trudno mi jest zrezygnować z czegoś, co jest różowe i w czym się dobrze czuję i co jest dobrej jakości, bo dla mnie nie ma znaczenia, że coś jest modne czy niemodne i tak dalej. Jak mi się coś podoba, to ja i tak będę w tym chodzić, nawet jak było modne dziesięć lat temu. Także no nie, no chyba się jednak nie pozbędę tego kurtko, kurtko żakietu właściwie, chociaż chyba on był przedstawiany tam w sklepie jako płaszczyk, także chyba na tę porę akurat. No i tak jak wspominałam, no, no jest on w dobrym stanie, nic się tutaj złego z nim nie dzieje. Może jakaś drobna przepióreczka, co ja opowiadam, <laughs> jakaś przepierka może by się tutaj przydała. Oczywiście tutaj guzik jest, nic mi tutaj nie odpadło, także no nie wiem, nie wiem, no taka drobna zagwozdka, nie wiem jak uważacie. I lecimy z kolejną kurtką, tym razem jest to coś krótkiego i coś, no, kurtka pikowana. Także o, tutaj mam kolejny kasztan w kieszeni. No trzymam, trzymam te kasztany. Słuchajcie, no i co? To jest kurtka, którą kupiłam też chyba bardzo dawno temu, wydaje mi się, że co najmniej pięć lat ona ma. I ona została zakupiona w sklepie Pepco. Pamiętacie ten sklep? Lubicie? Kupujecie tam coś? Także wtedy były modne kurtki pikowane i co ciekawe, ta moda powróciła. Wydaje mi się, że chyba dwa lata temu, może wcześniej, nie znam się na tym tak dokładnie. Natomiast ja bardzo tę kurtkę y, lubię, bo ona jest równocześnie ciepła, a też nie taka przytłaczająca, że wiecie, człowiek by się pocił i by nie wiedział, jak się nazywa. Podszewka jest w kropeczki.
Ładnie wykonana. Pamiętam, że ona chyba była bardzo tania, około czterdzieści złotych. Ja mam w rozmiarze czterdzieści dwa. Kolor taki trochę na pograniczu, rzekłabym nawet różowo-czerwony. Tutaj jest oczywiście kieszonka, która tą kieszonką nie jest, więc tutaj nic nie możemy dać. Natomiast po bokach są dwie kieszonki i coś tutaj można sobie włożyć. Kasztan czy chusteczki higieniczne, kasztany czy chusteczki higieniczne, czy cokolwiek. Moim zdaniem fajnie wygląda na sylwetce, jest też taka niewymuszona, ładnie się układa, można oczywiście się zapiąć, a można się nie zapinać. Tak wygląda, jak jest zapięta. Także no nie, no nie, no ona mi pasuje do wielu stylizacji. No ciężko byłoby mi się jej pozbyć, teraz się tak cały czas usprawiedliwiam, ale ona jest no niesamowicie wygodna i również wydaje mi się, że jest niezniszczona, więc no co, no, no zostawiamy. No dobra, pokazuję Wam płaszczyk, który jest dla mnie wyjątkowy z tego względu, że ja przywiozłam go sobie z podróży z Chin, także on już ma ponad, no ponad, blisko, blisko tak, blisko pięć lat. No wiecie, jak ja sobie przywiozłam ten płaszczyk, to jeszcze nie było takiej mody w Polsce i bardzo dużo osób mnie zaczepiało na ulicy, skąd ja go mam, skąd on się wziął i tak dalej. To jest wełna, więc ja chodziłam w nim w zimie, natomiast wydaje mi się, że normalne osoby, które z temperaturą nie mają takich trudności jak ja, mogłyby spokojnie chodzić w takim płaszczyku na jesieni i można go kupić na AliExpress, z tego co pamiętam i z tego co się dowiadywałam. Także słuchajcie, on no, jest już nieco zniszczony i nawet poświęciłam się i dałam go do pralni jakiś czas temu. No ale te kudły, <laughs> no, no wiecie, no zaraz Wam pokażę tutaj z bliska. Te kudły, no one są, że tak powiem, odnawialne, więc no człowiek się nie pozbędzie na zawsze i ten materiał po prostu ma taką tendencję do kudłaczenia się, że tak powiem. Tutaj są guziczki na całej długości, także on ma taki prosty krój, nie wiem czy to widzicie, on sięga przed kolano. Także kolory, to jest y, <laughs> narodowy, narodowy kwiat, y, chyba, nie, nie pamiętam jak on się dokładnie nazywa, ale no jest to coś, z czego Chiny są słynne. Także no nie, no nie mogę go oddać, nie mogę go oddać. Ja tak w nim śmigałam, słuchajcie, bardzo, ale to bardzo często i uwielbiam go, także no nie, no już z sentymentu po prostu nie mogę się go pozbyć. Zresztą zaraz Wam pokażę, bo mam kolejny również, również z tej, że tak powiem, serii, ale tamten to już zamówiłam, on już był zamówiony na AliExpress, nie był przywieziony. Także no nie, no to, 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 to są moje klimaty. Tutaj wiecie, miałam różowy szalik, różową torebkę, miałam nawet <laughs> różowe buty. Także no nie, no nie, nie. Bardzo dobrze mi się ten płaszcz kojarzy.
No dobra, i to jest ten drugi. I pewnie byście powiedzieli, że on jest niemalże taki jak ten pierwszy, no bo również są te kwiaty, również jest czerń. I ja chciałam kupić niebieski, zielony lub różowy, ale w ostateczności zdecydowałam się na podobny system, podobne ułożenie, ponieważ słuchajcie, tamten był zmechacony, ja po prostu chciałam mieć coś, co będzie wyglądało lepiej. Ten tutaj nadaje się do przeróbek do krawcowej, natomiast nie wiem, czy on nie straci swojego kroju, no bo ten wzór troszeczkę by się przesunął, także no... I on jest też cięższy, taki bardziej masywny, no oczywiście przez to jest też cieplejszy, więc faktycznie bardziej nadaje się na porę zimową. Ułożenie takie same, takie samo, także to również są tutaj guziki. Jeżeli chodzi o tył, no to nic tam się nie dzieje, więc tył jest zupełnie gładki. Również też to jest, także jest to wełna. No i on, z tego co pamiętam, jeszcze jest dostępny na AliExpress, także jeżeli mielibyście ochotę się zainteresować, no to po prostu ja chyba wpisywałam, wydaje mi się, że embroidery coat, jakoś tak. Po prostu płaszcz, flowers i tak dalej, więc no tam nie było problemu, żeby coś takiego znaleźć, ale wiecie, już w tym roku się interesowałam, bo chciałam sobie kupić w końcu ten niebieski, ale on już nie jest niestety dostępny, także no mam nadzieję, że w tym roku będę chodzić właśnie w tym płaszczu. No dobra, jak już jedziemy z płaszczami, to jedźmy do końca. To jest płaszcz, który kupiłam kilka lat temu. Wydaje mi się, że on już ze cztery lata na pewno ma i on pochodzi z Reserved. Ja mam w rozmiarze czterdzieści cztery. I słuchajcie, zastanawiałam się głęboko nad losami tego płaszcza w zeszłym roku, bo nie wiem czy tutaj, czy tutaj, ale na pewno gdzieś pod pachą coś mi się zaczęło pruć i tam wystawało kawałek fizeliny, także no, no nie, nie, nie chcemy tego. Natomiast trudno mi się jest go pozbyć, bo nie znalazłam nigdzie niebieskiego płaszcza, który by odpowiadał moim upodobaniom, a mianowicie takim, żeby on był prosty, żeby krój był prosty i żeby kolor był taki i żeby były kieszenie tutaj po bokach, a nie, wiecie, takie dwurzędówki, albo na przykład teraz coś takiego jest modne, że są dwa guziki, a tutaj nic się później nie dzieje i to tak fruwa. U mnie też to fruwa, ale przynajmniej jest tutaj więcej niż dwa, chyba są cztery guziki i on jest przed kolano. To jest rozmiar czterdzieści cztery, więc można oczywiście nosić jako taki oversize. No i on się nadaje na teraz na jesień. Więc nie wiem, czy teraz coś takiego podobnego jest w sklepach, ale no pewnie wypadałoby się go pozbyć również z tego względu, że on już nieco zmechacony jest, bo ja w nim bardzo często chodziłam, zwłaszcza tutaj no przy rękawach, także no ale no nie mogę, no nie mogę, no cudny jest. No i on jest właśnie oversize i dlatego też można pod spodem ubrać jakiś taki gruby sweter, więc no No cudny jest. Czy widzieliście coś podobnego w sieciówkach? Może ja po prostu, nie wiem, źle patrzę, nie mogłam um, odnaleźć, bo wydaje mi się, że może on trochę tutaj też te rękawy są za długie, no ale uwielbiam. No piękny jest. No nie uwierzycie, ale ja mam również kurtkę zimową. Słuchajcie, zimową, taką typową zimówkę, czyli nie coś takiego, co na przykład jest przeznaczone na jesień, a ja chodzę w tym w zimie, ja mam typową zimówkę i jest to coś, co zostało kupione, wydaje mi się, że dwa lata temu i pochodzi z Reserved. Ja mam akurat w rozmiarze czterdzieści dwa, natomiast ona była dopasowywana u krawcowej i teraz jest już czterdzieści. No i tutaj jest taki przepiękny kaptur z takim futrem. Ja pamiętam, jak to zaczęło być modne już kilkanaście lat temu jeszcze, jak ja byłam w szkole. I dlaczego ja mam zimową kurtkę? Bo słuchajcie, ja z reguły nakładam krótki rękawek <laughs> i na to tę zimową kurtkę, jak są, jak są mrozy, no to potrafię faktycznie w niej chodzić. Kolor to jest taka mm, ciemna czerwień i jeżeli chodzi o długość, to ona jest przed kolano, natomiast ten tył, no nie widzicie tego tutaj, ten tył jest dłuższy, musicie uwierzyć mi na słowo. No, bardzo fajna, polecam Wam te kurtki z Reserved, te puchówki. Może nie mam ich kilku lat, no ale już na pewno dwa lata w moim asortymencie jest. Mnie na przykład nie przeszkadza, że w takiej kurtce wygląda się jak bałwan, jak kotlet, jak kto woli. Ja to mogę nawet wyglądać jak kurczak w panierce, natomiast mi to tam nie przeszkadza. Yy, powiem Wam, że jest bardzo wygodna, można spokojnie w niej śmigać yy, w największe mrozy, także spoko. Fajna jest. Jako że to jest jedyna moja kurtka, taka wiecie, kurtka, kurtka zimowa, no to oczywiście no ją zostawiam, no. I ona jest moim zdaniem dobrze wykonana, jest polskiej firmy. Są tutaj dwie kieszonki po bokach i guziki, tak jak widzicie, takie srebrne, no i jest bardzo ciepła, także jeżeli <laughs> jesteście zmarzluchami, to myślę, że taka propozycja jak najbardziej dla Was się nada. Gdzieś mi się tutaj zapodziała też taka kurtka, która ma chyba sto lat. Myślę, że co najmniej sześć lat ona ma i chyba nadawałaby się już do kasacji, bo wygląda na schodzoną i wygląda na zmęczoną życiem. To jest rozmiar czterdzieści dwa i ona pochodzi ze Szmat i jest z marki Next. Z tyłu... O, czy to widać? Czy widać tutaj ten wzór? Nie wiem, czy ja już nie jestem za stara na takie coś, słuchajcie, bo tutaj jest bardzo dużo tych, no może nie, nie aż tak dużo, jak mi się wydawało, ale tutaj jest i ptak, i jakieś kwiatki, jakieś coś tam. Zastanawiam się, słuchajcie, bo ona jest bardzo krótka, no ale teoretycznie, no jest jeszcze na mnie dobra. Nie chodzę w niej tak często. No może powinnam się pozbyć, bo ona już właśnie faktycznie wygląda na schodzoną. Są tutaj dwie kieszonki i mimo wszystko, no wiecie, ona już jest tyle lat ze mną, to ja uważam, że no bardzo dobrze się sprawuje. Nie widziałam, żeby coś takiego było modne, także jeżeli Wam na tym zależy, no to no nie, no, no nie jest to krój na dzisiejsze czasy, aczkolwiek no jest ona wygodna do śmigania właśnie w takie Letnie wieczory, jeżeli naszyweczki lubicie, no to jak najbardziej, ale myślę, że no chyba, chyba najwyższy czas, żeby z tą kurtką się już rozstać. No będę się zastanawiać, ale no chyba tak. Zapomniałam o tym płaszczu! Jak ja mogłam o nim zapomnieć? Słuchajcie, jak ja go kupowałam kilka lat temu, wydaje mi się, że on, no nie wiem, może z sześć lat już ma, to to było, nie, to była niesamowicie droga rzecz i ja wtedy się zastanawiałam, chodziłam za nim sto lat, a później nie mogłam go dostać i dzwonili do mnie ze sklepu, że już jest. I jest to płaszcz marki Only, on kosztował wtedy trzysta złotych, słuchajcie. I no pięknie leży, jest przecudny, jest oczywiście niemodny już, ale, ale zaraz Wam pokażę, co się z tyłu dzieje, co się tam zadziało, no i ja będę musiała się go pozbyć, no bo patrzcie, tutaj, uhu, oczywiście można udawać i można ubrać jakiś szal, no ale no niestety, no bardzo mi przykro, bo on jest bardzo wygodny i akurat na tę jesienną porę by mi się przydał, mimo tego, że modny nie jest. I on jest przed kolano, pasuje moim zdaniem do wszystkiego. Teraz jak patrzę na rękawy, to też mi się wydaje, że tam jakieś zniszczenia nastąpiły. No i nie dziwota, no i również jeżeli chodzi o kolor, no to on, no, no nie jest już czarną czernią, tylko raczej już jest taki spłowiały, a te zniszczenia, no, no niestety, no one są niesamowicie widoczne. Więc nie wiem, czy dałoby się coś z tym zrobić, no bo wydaje mi się, że mogłabym w nim chodzić, ale również straty, jeżeli chodzi o kolor, są przy kieszeniach, także no chyba musimy się pożegnać. A szkoda, bo naprawdę ja bardzo lubiłam ten płaszcz i no pasuje on moim zdaniem przynajmniej do wielu stylówek. I w kieszeni oczywiście co mam? Jest i kolega kasztan. Także jest to przedostatnia rzecz z tego co patrzę. Za chwilę sobie przejdziemy do y, ostatniej. No i zobaczymy, czy czegoś się w końcu pozbędę, czy nie. No i ostatnia kurtka to jest ramoneska. Wydaje mi się, że już ją widzieliście w, jednych z, w jednym z moich lookbooków. I nad nią też się zastanawiam, bo jest to rozmiar czterdzieści cztery, także jest dobra. I oczywiście może, o, można ją sobie tak zasunąć. Ona jest taka, wiecie, ciężka, motocyklowa. Ym, rozmiarowo jest dobra. Ma tutaj bardzo fajne zamki, robią fajny efekt. Także jest ok. Natomiast dlaczego ja się zastanawiam, bo no tutaj coś się odwala i wie, nie do końca może ona tak dobrze leży. Nie, no jest okej. I tutaj coś się odwala już, tutaj tak samo. Wiecie jak to ja zaczepiłam się o coś i tutaj jest taka no, no szrama, powstała mi taka krecha i tutaj jest dosyć sporo tych ubytków, jeżeli chodzi o materiał. Także No chyba jednak muszę się z nią pożegnać, słuchajcie, no bo no najlepszej jakości już nie jest, aczkolwiek szkoda, no bo w takiej kurtce to można śmigać właściwie do y, wszystkiego. No i to by było na tyle, słuchajcie, czy widać mnie, czy jestem w ostrości. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Dajcie mi koniecznie znać, no poradźcie mi, co powinnam zostawić, a co powinno z mojej szafy już wyemigrować. Będę również bardzo wdzięczna za wszelkie polecenia płaszcza niebieskiego. No ja się już na dzisiaj z Wami żegnam. Dajcie znać, jak Wam się film podobał i czy chcecie kontynuacji z tej serii. A ja już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!